Filia Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w naszym mieście mogła będzie powstać dopiero na początku wakacji 2017 roku, a nie już w styczniu przyszłego roku. Wszystko wiąże się z terminami podejmowania uchwał.
Ponieważ jest to utworzenie filii, czyli jakiejś jednostki gospodarczej, prawda, więc musi decyzja być, musi być uchwała Sejmiku. Sejmiku Województwa Łódzkiego. Ta uchwała stanie prawdopodobnie we wrześniu, na sesji wrześniowej. I dopiero to będzie dla nas termin, jakby data startu do przygotowań tych już naszych takich rzeczywistych, realnych, materialnych.
Podpisane są porozumienia między miastem, powiatem i WORD-em w Skierniewicach.
Po podjęciu uchwały Sejmiku startujemy dopiero z wykonaniem dokumentacji, uzyskaniem pozwolenia na budowę. Starostwo podejmie uchwałę o użyczeniu nam czy dzierżawie terenu ich w tym czasie. No i musimy wpisać to zadanie do budżetu roku przyszłego. Po nowym roku, no w zimę nic się nie dzieje, nie robi, prawda, bo to są roboty budowlane. Po nowym roku byłby dopiero przetarg na wyłonienie wykonawcy czy wykonawców dla części drogowej, tej nawierzchniowej budynku, adaptacji budynku na pomieszczenia dla WORD-u.
Jeżeli wszystko poszłoby zgodnie z planem, to filia WORD-u na działce po dawnej ciepłowni szpitala mogłaby powstać w czerwcu 2017 roku. Miasto może podjąć działania dopiero po uchwale Sejmiku Województwa Łódzkiego, a to stanie się we wrześniu.